Dzień dobry, dzień dobry. Przed nami walentynki, już niedługo, święto zakochanych. Wiem, że nie wszyscy lubią walentynki. Ja też za nimi, prawdę powiedziawszy, nieszczególnie przepadam. Ale przecież to nie o to chodzi. Chodzi o to, że chyba wszyscy mamy kogoś szczególnie bliskiego. Taką osobę, która jest dla nas ważna, bardzo ważna, czasami najważniejsza. I tutaj niezależnie od tego, czy to fajne święto, czy niefajne święto, to każdy dzień może być świętem, żeby uczcić taką osobę w naszych sercach. A czy jest lepsza ku temu możliwość i sposobność, żeby wyrazić te nasze uczucia niż poezja? No nie wiem. Chyba nie. Może macie inne zdanie, ale na dzisiaj do koncertu poetyckich życzeń przygotowałem utwór Rozmowa liryczna Konstanty Ildefons Gałczyński z dedykacją dla wszystkich zakochanych. Przekazujmy sobie dobre wiersze w dobrej sprawie. Rozmowa liryczna. Powiedz mi, jak mnie kochasz? Powiem. Więc? Kocham cię w słońcu i przy blasku świec. Kocham cię w kapeluszu i w berecie. W wielkim wietrze na szosie i na koncercie. W bzach i w brzozach, i w malinach, i w klonach. I gdy śpisz, i gdy pracujesz skupiona. I gdy jajko roztłukujesz ładnie. Nawet wtedy, gdy ci łyżka spadnie. W taksówce i w samochodzie, bez wyjątku. I na końcu ulicy, i na początku. I gdy włosy grzebieniem rozdzielisz, w niebezpieczeństwie i na karuzeli, w morzu, w górach, w kaloszach i boso, dzisiaj, wczoraj i jutro, dniem i nocą, i wiosną, kiedy jaskółka przylata. A latem? Jak mnie kochasz? Jak treść lata. A jesienią, gdy chmurki i humorki? Nawet wtedy, gdy gubisz parasolki. A gdy zima posrebrzy ramy okien? Zimą kocham cię jak wesoły ogień. Blisko, przy twoim sercu, koło niego. A za oknami śnieg, wrony na śniegu. Wszystkiego dobrego wszystkim zakochanym, jak najwięcej uśmiechu, radości i ciepła. Do zobaczenia.